No, zacząłem odcinek, jakby co. Waiting for window.
Okej.
Warsiaka. Wiesz, że tak brzmi twoje imię po japońsku? Jak dobrze pamiętam. Nie jestem ułomny.
Super.
No ty dołączysz do mnie, czy jak? Czy no? A i tak Wejdź na nasz drugi kanał, subskrybujcie ten oraz polajkujcie ten odcinek oraz wszystkie inne odcinki.
Dołączam.
Mamy ich mało, więc będzie szybko.
Dokładnie.
A ile was to kosztuje? 5 zł. Gdzie macie zapłacić? U nas. Ale powiem wam, że wystarczy nam podać swoje
Adres Blika. Na adres Blika.
Nie, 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 wystarczy nam podać numery waszej karty kredytowej oraz trzy pierwsze numery, które są z przodu karty. Możecie też nam powiedzieć PIN do swojego konta bankowego oraz... <laughs> No tak, no tak, dobra, zaczynajmy. Press jumpo. Aha, to ty, okej. Nie, będę po prawej stronie. Co? Ty nie widziałeś fastball? Dziwny jesteś jakiś.
Ja teraz robię inną taktykę.
Ja też zrobię inną taktykę. Ja zrobię taktykę. Nie wiem, wezmę to. To teraz bez taktyki dzisiaj robię. Jak to działa? Jezu, jestem po tej. Co?
Nie!
Co to coś? Nie, ja tak nie umiem grać. Co? What the fuck? Jak to działa? Jestem upośledzony jakiś. Ja nie umiem tym strzelać, kumasz to? Widziałem coś, czym nie umiem strzelać. Aha. Jestem ułomny?
Nie, też bym tym nie umiał strzelać. No dlaczego? Nie! Jezu, uff.
Ale z ciebie przegryw. Poczekaj, bo jestem ułomny. E no! No spadnij no!
<laughs> Marian, a co ty próbowałeś zrobić?
Ej, powiem ci tyle.
Ale blisko, ajajaj.
Nie. Nie, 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 nie. Nie! A jakbym trafił, to wiesz, co by się stało? Ale dobra, dziękuję.
Co?
No byś spadł całkowicie. Ale co? Ale gówno. Dobra, ja robię taktykę pod one shota. Nie?
Nie! Ech. Ja nie mogę grać po tej lewej stronie.
Ja też. Nie jestem ułomny. Nie jestem ułomny.
Ja też. Ajaj.
Let's go, Mario.
O, bullet speed.
Ja potrzebuję bullet speeda. To co ja O, nie, nie, ha.
O, bak. O! O! O!
<clears throat>
Chodź tutaj.
Nie, nie. Nie będziesz Maciej taki ułomny. Nie, nie będziesz.
Okej.
No bo jestem zbyt ułomny, jak chodzi o takie mapy.
Okej.
Nie, nie! Jestem ułomny, jak chodzi o takie mapy. Bullet speed, proszę.
Ty się sam zabijasz.
Ja bym się spodziewał, że nie dostanę bullet speeda. Bo ja tak nie mogę jeszcze. Myślałem, że jestem po lewej.
Ja wiesz co, wymieńmy się po koleżeńsku najpierw stronami, okej?
Tak, tak, tak.
Dobra.
Jap.
Dobra, <laughs> jeszcze chwilkę. Zaczynajmy. <laughs> Nie!
Tak.
Ajajaj.
Headshot.
Wymieńmy się stronami, co? No. Okej.
No.
<laughs> Dobra, zaczynamy.
Dlaczego? Nie! Jestem ułomny. Jestem ułomny.
Dobra, tak, wymianka stronami. Albo widzowie, jakbyście nie wiedzieli, o co nam chodzi, to dobra, zaczynajmy. To zawsze gramy na takich stronach, co tak się teraz wymieniamy, nie?
What the fuck?
No i inaczej po prostu nie umiemy, jesteśmy ułomni.
Nie. Jupi! Bullet speed. Bullet.
Nie ma. <laughs> Ej, bo ja nie wiem, czy ty przez to, że nie wziąłeś tego tam na początku, to czy ty teraz właśnie nie możesz.
Wiem.
Co ty zrobiłeś?
Myślałem, że jestem tam u ciebie. I poleciałem.
A, to też tak raz zrobiłem.
Nie, nie. Nie, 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 jest. Nie.
Ej, my jesteśmy ułomni.
Bez kitu.
Jest.
Ale serio użyłem i użyłem, no.
Aha, serio. Blok.
<laughs> Ale timing!
Aj, aj.
Nie no, bez bloka bym tego nie wygrał.
O no, żeż, dlaczego taka mapa?
Nie. Nie. Nie! Ja się nie zgadzam.
Na co?
No to mapę. Ja ją blokuję. Nie wiem jak, czy się w ogóle da, ale ja ją blokuję. Jap.
Jak ja cię tak trafię z bliska, to ty już masz deda, nie?
Już nie wiem.
Jak te bloki idą? Ej, poczekaj trochę, ja chcę zobaczyć, jak idą te bloczki.
Okej, okej.
Czy one. Okej, dobra, one tak idą. I co, i one teraz zawrócą?
Jak one idą? Aha.
Okej, dobra, zaczynamy. Aha, chwila, aha, dobra, tylko czyli one. Okej, dobra.
Nie.
No nie, serio?
<laughs> No nie.
Dobra. Dobrze. Dobrze.
Aj, aj. Dobra.
Dobrze.
Bullet speed. Bullet speed. Nie, no bullet slow. Aha.
Dobra, ja ci powiem, że ty serio, przez to, że wziąłeś to, co tam na początku wziąłeś jako pierwsze, to ty chyba teraz nie możesz mieć bullet speeda.
Skitu, ale gówno.
Marian, czy ty naprawdę. O Jezu.
Ta.
Nie!
Dobra, ja zrobiłem taki błąd na początku.
O Jezu, co ty żeś tam zrobił?
Czy mogę ci trafić? Łaskawie?
Ale Essa z tobą, co to jest? Essa, dobra, rematch, jest. Dobra, widzowie, tak jak na poprzednim odcinku, oczywiście ja wygrywam.
Ale ja tak spierdzieliłem to. Nie, nie biorę. Nie, ja tego nie biorę.
O tak, no to weź, to weź, to weź, tak, to weź.
Ja tego nie biorę.
Ale weź coś pod inną taktykę jakąś.
Okej.
Ja też biorę to kompletnie inną taktykę, ja nigdy nie biorę praktycznie Parasite'a. O no nie, znowu jesteśmy po tych stronach okropnych.
Nie. Nie.
No dlaczego?
Ja ciągle grałem tobą. Dosłownie myślałem, że jestem tobą, no.
<laughs> Ja też na początku i ja się tak skapnąłem na końcu, nie?
Przyrzekam. Nie, <laughs> jesteśmy ułomni.
My jesteśmy ułomni.
Właśnie, coś... Aha, mam plus 200% HP.
Jest! Jest! Jest!
Ajajaj, blisko.
Jezu. O bo Jezus Maria.
Nie, nie!
Dobra, to kiedy mnie zone-shotujesz? Okej. Okay. Nie mogę.
Mi się to podoba. Chodź tutaj. Chodź do wujka.
My jesteśmy serio ułomni. O Jezus Maria. <laughs> Ej, my jesteśmy serio ułomni. O, burst. O,
Nie, nie, nie! No, wystrzel, bo ja chcę zobaczyć, czego mam się spodziewać, no weź.
no nie.
A, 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 a.
Ekstra.
Nieprawdaż?
Naprawdę, nie. Pomyliłem postacie.
Okej.
Ej, ja ginę, ja ginę. Ja ginę.
Ja też.
Ej, tak! Tak!
Czy mnie przygniótł? A, nieważne.
Nie wiem, ja nie wiem, co się stało, ja nie wiem, jak ja wygrałem. Nie wiem.
Dobra, ty teraz już mnie tak nie. Okej.
Myślałem, że jestem tobą, okej? Haha, nie ma. Okej, jednak jest. Nie. Aaaa! Na! Na!
Jezus Maria, Marian.
Na! Na! Ho! Ho tutaj, ho na solo. Ho na solo, bo jestem ułomny i tutaj nie umiem wleźć.
To jakby to twój problem.
A, a, ja! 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 A, nie, coś jak nieśmiertelny ogólnie. Co ty mnie już tyle tak raz trafiłeś? Nie! Nie! Nie, nie, ja teraz ginę. Ajaj.
Dobrze.
Ale ja mam dużo HP, nieprawdaż?
O nie, to jest ta mapa. Który leci do góry?
Nie!
Który leci do góry?
Nie!
To.
Jak ty? Okej.
Co ja zrobiłem?
Nie wiem. Niedobre, jednak moja taktyka się nie podoba mi.
Co tam się dzieje?
Ajajaj, jo, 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 jo.
No żartujesz sobie chyba. O Jezus Maria.
Aha.
Kiedy ty mnie niby trafiłeś? Ale chamstwo. Chamstwo.
Ja. Ja, ja. Joro! O panie. Ani ammo nie miałem, ani nic, co nie?
Ej, moja trucizna, ten parasite, jak tylko ja cię trafię taką salwą pełną, to ty już możesz ginąć, no nie?
Aha. A. A. No tylko jak mi trafisz.
Mhm. Full block, oczywiście.
Dobra, ej, idziemy łeb w łeb.
Skitu.
O! A to fajne.
Nie, nie.
A to ja bym sobie wziął chyba. O bullet speed. O damage. A ja bym to chyba sobie wziął.
O nie, to będzie tak denerwować. Nie, nie, nie idziesz w to.
To nie będzie denerwować, to cię zabi... Mądrze. Mądrze to zrobiłem.
Mądrze.
Ale mądrze.
Nieprawdaż?
Weź się wymieńmy stronami, co? Ej. Wymieńmy się stronami, okej?
Poczekaj, tylko coś zrobię.
Ha. Nie no.
Nie, jestem ślepy.
Trzeci magazynek już. Aha. <laughs> Okej.
Jupi!
A co ty próbujesz zrobić?
Taką fajną rzecz.
Aha.
No i teraz powodzenia. No. Ej, w ogóle, ej, bo ja ci powiem tylko ciekawostkę, my nie sprawdzaliśmy, co się stanie, jak będziemy tak stać za długo.
Ej, ale...
Nieprawdaż? My jeszcze tego nie sprawdzaliśmy.
Dobra, poczekaj. Poczekaj.
Ej, bez kitu, ale co się stanie niby?
Nie wiem, ale właśnie chcę to sprawdzić, tylko chcę...
Obstałem, że te ścianki będą się przybliżać do nas albo coś takiego.
Ej, to... No może... Nie wiem w sumie.
Ej, będę igrać z ogniem. Idealnie. <laughs>
Ej, gdybym miał bullet speeda większego, nie? Ty mnie tak możesz trafić, to papa. I to teraz.
<laughs>
Tak właściwie, to co my teraz będziemy niby robić?
Nie wiem. No prawie.
Widzowie, jak ten odcinek będzie nudny, to to wasz problem. Nie? Maciek?
Bez kitu. Być może tak jakoś. Tak! Let's go! Let's go!
O, to co?
No, tak.
Stoimy? <laughs>
Mogę tak zaspamić to? O, fajne.
Maciek. <laughs> O Jezu. Dobra, Marian, skaczemy na 3.
Marian.
Paki ninja, paniaki. Paki ninja. No.
A czyli, o, to jest taka, prawie taka sama mapa, ale fajnie.
Nia, nia, nani. Aha, ty jeszcze żyjesz.
Boże, co tam się działo?
No ja mam trochę HP. Nie.
A ja co jak sobie wezmę?
Ej, bez kitu, co się stanie? Czy to tak możesz mieć bardzo dużo ammo? Jakbyś wszystko brał, wziął buckshot, to co by się stało?
Nie wiem w sumie. Mhm, fajnie.
No.
Coś się dzisiaj zapowiada, dzisiaj się coś zapowiada, że będzie 1-1.
Czyżby Polacy mieli to? Nie, nie. Jop. Tak! Polacy! Mamy to!
1-1.
Wygrałem!
1-1 mamy tutaj w tym odcinku.
Cicho, bo już dostałem achievementu Victory.
Aha, okej.
Jak?
Dobra, chłopcu wygrał pierwszy raz.
<laughs>
Dobra, fajnie.
Jupi! Przegryw.
No tak, to był odcinek z Roundsów.
Tak, tak, pa, pa.
Zostawcie suba i lajka.
Suba na tym i na drugim kanale, bo inaczej was zjemy.
Tak.
Pa.
Tak. No i sia.